Cześć, witajcie na kanale YouTube Maciej podróżuje i smakuje. Przed nami odcinek z naszej wizyty w karczmie u Ceprów w Warszawie na Ursynowie, ale zanim zobaczycie i zanim Was zaproszę na ten film z pobytu naszego, chcę Wam zrobić taki przestęp, pierwszy raz przestęp dla Was, jak wyglądała nasza wizyta w karczmie u Ceprów. My wizytę swoją zaplanowaliśmy i odbyliśmy ją w połowie stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Byliśmy w środku tygodnia, dość późnym popołudniem i byliśmy w dość dużym gronie, dlatego też na filmiku, na który za chwilę Was zaproszę, nie zobaczycie za bardzo moich takich filmików z samego jedzenia czy z opowiadania o każdym daniu Magdy Gessler, z racji tego, że trafiliśmy na bardzo dziwną sytuację. Trafiliśmy na kelnera, nomen omen, który przyznał się, że pracował w restauracji u fukiera Magdy Gessler. Nie jest pokazany w Kuchennych Rewolucjach, bo ja już ten odcinek dla Was też zobaczyłem, łamiąc swoje troszkę zasady, chciałem wiedzieć w tym momencie, co tak naprawdę czeka mnie. I pan, mimo tego, że obsługiwał jeszcze inne stoliki, dość mocno zaczął nam opowiadać o całych kulisach Kuchennych Rewolucji, a dodatkowo jeszcze wszystkie inne rzeczy nie pytaliśmy go, a o w międzyczasie w tym naszym dwugodzinnym pobycie dowiedzieliśmy się, jak wyglądają dzienne obroty restauracji, jak wyglądają miesięczne obroty restauracji. Dowiedzieliśmy się, jaki jest procentowy wzrost obrotów między listopadem a grudniem, jaki jest procentowy wzrost obrotów między listopadem a styczniem. Rzeczy, o które nie pytaliśmy, o które nie dopytywaliśmy. Chyba nawet sama Magda Gessler, nie wiem, czy uzyskała takie informacje. Co dziwnego, pan kelner potwierdził nam kilkukrotnie, zapewniając, że tą restaurację, a współpracuje długo w tej restauracji już z tą restauracją, nigdy nie prowadził żaden mężczyzna i cały czas właścicielem, właścicielką tej restauracji jest kobieta, pani, która yy, dostała restaurację od swojego taty, który ma kilka restauracji w górach na Podhalu i stwierdził, że wybuduje restaurację góralską dla swojej córki typowo w Warszawie. Przy okazji dowiedzieliśmy się też, że do tej pani należą też wszystkie inne posiadłości wokół tej restauracji Karczmy u Ceprów, czyli jakieś kliniki, które się mieszczą medyczne na górze nad tą karczmą oraz jakieś inne kliniki weterynaryjne i podobne rzeczy. Wszystko po prostu jak z otwartej księgi pan nam opowiadał. Dowiedzieliśmy się też, Jakim samochodem, za jaką kwotę jeździ pani właścicielka i dużo, dużo innych rzeczy. Uwierzcie, czasami włosy dęba nam stawały. W międzyczasie tutaj Wam pokazuję z boku screeny tych takich podstawowych rzeczy, yy, które ściągnąłem ze strony facebookowej, bo dowiedzieliśmy się też, że ta restauracja właśnie przechodziła kuchenne rewolucje dwa razy. W odcinku już wiemy, dlaczego przechodziła dwa razy, że zostało to podzielone. Tak naprawdę Magda Gessler pierwszy raz zawitała dwudziestego drugiego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego do restauracji, a kolejny raz yy, zawitała między drugim a czwartym listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Więc informacje są bardzo dziwne, cały pobyt był bardzo dziwny, nie był takim pobytem relaksującym, rodzinnym, biesiadnym. Był yy, przebiegającym w dziwnej atmosferze, dla nas bardzo dziwnej atmosferze i nie do końca takiej, powiem szczerze, miłej, bo te y, informacje, które uzyskiwaliśmy naprawdę nie prosząc o nie, a, a kelner coraz bardziej był wylewny, chyba też troszkę szybciej skończyliśmy tą biesiadę naszą, bo baliśmy się siedzieć tam dłużej, żeby kolejnych rzeczy nam nie chciało opowiadać. Były bardzo, bardzo dziwne, nawet z takimi y, rzeczami, jak, y, co nas bardzo, szczerze mówiąc, ubodło, zabolało słowa kelnera, że on bardzo nie lubi obsługiwać Polaków, bo y, Polacy nie płacą napiwków. I jeżeli y, przychodzi właśnie praca, na przykład latem w ogródkach letnich, jest w stanie wyprosić Polaka z ogródka letniego z, z racji tego, że na jego miejsce zaprasza osobę z zagranicy. Reasumując, podsumowując, powiem Wam szczerze i cytując Magdę Gessler, dla mnie to miejsce cały czas jest dziwne, lekko szemrane i cały czas pachnie patologią. Dziwne to dla mnie jest. Nic mi nie pozostaje, tylko zaprosić Was na film, do zobaczenia naszego pobytu w karczmie u Ceprów i do komentowania całej sytuacji. Ręce opadają. Cześć, witajcie! W podróżach kuchennych po Polsce za nowymi smakami, nowymi restauracjami Magdy Gessler. My wpadamy do Warszawy, dokładnie na osiedle Ursynów i na Ursynowie Magda Gessler dwudziestego, osiemnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wpadła z restauracji Korpielówka, przeprowadziła tutaj kuchenne rewolucje, ale te kuchenne rewolucje przerwała. Przerwała. Na oficjalnej stronie restauracji pojawiła się informacja, że kuchenne rewolucje są przerwane. Dlaczego zostały przerwane i jak to dokładnie wyglądało? Magda Gessler trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego wraca i z restauracji Korpielówka tworzy restaurację Karczma u Ceprów, która jest tutaj z tyłu za mną. Gra góralska muzyka, więc powiem szczerze, już zaczyna być ciekawie. Eee, Odwrócę się, będę bardziej widoczny. Dla mnie, jeżeli chodzi o góralskie jedzenie poza górami, to do tej pory sztosem jest restauracja Gospoda Kwaśnica w Częstochowie i nie ma lepszego miejsca, więc jeżeli w tym momencie Karczma u Ceprów dorówna gospodzie Kwaśnica, to dla mnie będzie wielki szok i sztos. Tego życzę, za chwilę wejdę, jak widzicie, para z ust leci, jest naprawdę zimno, jest wieczór, mamy początek stycznia, a my odwiedzamy Karczmę u Ceprów. Będziecie odcinek oglądać, gdy już będzie wiosna i będzie cieplej. Karczma u Ceprów do odwiedzenia. Ja wpadam, czy jest tutaj góralskie jadło, jak to dokładnie wygląda. Muzyka góralska gra na zewnątrz, więc chodźcie do środka, zobaczymy, jak to wygląda. Ja jestem bardzo tego ciekaw. Może akurat faktycznie jest. Klimat jest dość fajny, jak widzicie. Także chodźmy, sprawdźmy. Może będzie kwaśnica, może będzie góralskie jadło. Jest to fajnie oświetlone, więc chodźcie, patrzmy, co zastaniemy. Wchodzimy do środka. Zapraszam. Wystrój góralski jest naprawdę. Widać, dość to fajnie wszystko wygląda. Patrzcie. Góralszczyzna na całego i to w stolicy. Czy będzie góralskie jadło? Co prawda jest akcent taki rybny też, ale zobaczymy. Ciekawie wygląda. Ja jestem ciekaw. No, próbujmy. Co ciekawego zostaniemy. Mamy jedzenie według Magdy Gessler. Wystrój piękny, góralski. Zobaczymy. Napoleonka, jestem ciekaw tych smaków. Ciekawe, co tu Madziu zostawiłaś. Bardzo dziwną sytuację zastajemy na miejscu, siadając do stołu. Są dwie karty, jest karta taka drukowana czarno-biała i taka stojąca na stole i są różnice w cenach. To jest ciekawe dlaczego. Zaczynamy degustację dań Magdy Gessler. Zaczynamy od Napoleonki. Jakiej Napoleonki? Z musem z mascarpone, oscypkiem, serem wędzonym, konfiturą z pieczonej papryki i żurawiny. Ładnie to wygląda. A tutaj mamy oscypki. Mniam, mniam.
Kończymy wizytę w karczmie u Ceprów. Co widzicie? Jest muzyka, odejdę trochę, bo nie zawsze kochany YouTube dopuszcza muzykę pod moje filmiki, które wam pokazuję. Powiem tak. Byliśmy, zjedliśmy, byliśmy dużą e, rodziną, że tak powiem, było nas naprawdę dużo, więc spróbowaliśmy dużo dań. Zresztą widzieliście po zdjęciach, że tych dań było naprawdę sporo spróbowanych. Dania są ogólnie bardzo dobre. E, dobre, może tak o. E, ja nie we wszystkich daniach odnajduję, powiem szczerze, e, góralskość. E, dla mnie danie Magdy, czyli te pulpety baranie, ja nie do końca odnajduję tam góralskość. Dla mnie to bardziej takie Maroko, kasza słodka e, z rodzynkami, przepraszam, kasza słodka z rodzynkami. E, te przyprawy to bardziej taka kuchnia marokańska niż typowo jeżeli chodzi o góralszczyznę. Kwaśnica dla mnie mało kwaśna i też nie do końca góralskość ja w tym znalazłem. Ale powiem szczerze, bardzo zaskakujący, zaskakujący żur z borowikami, naprawdę szacunek za to. No i szczerze mówiąc, przystawka Magdy, ta Napoleonka, to mistrzostwo. To rozwaliło system i to jak najbardziej, powiem szczerze, bardzo, bardzo pozytywnie. Także tutaj yy, szacuneczek. Nie dowiedziałem się, czemu Magda yy, dwa razy podchodziła robić tutaj kuchenne rewolucje. Może się jeszcze dowiem. Zobaczymy, jeżeli się dowiem, to wam to dogram. Więc yy, dla was sprawdzona kolejna restauracja Karczma u Ceprów w Warszawie na Ursynowie. Ja sprawdziłem. Smaki są naprawdę dobre, polecam. Ja góralskości nie do końca odnalazłem. Inne smaki są, ale nie mogę narzekać, powiem tak. Więc yy, próbowaliśmy placków ziemniaczanych, próbowaliśmy przystawek, oscypków, podobnych yy, rzeczy, więc tutaj jak najbardziej tak. Ja polecam, zaglądajcie, Karczma u Ceprów, Warszawa, Ursynów. Oczywiście adres tutaj też dostaniecie, więc jak najbardziej <clears throat> zaglądajcie. Yy, Co wam jeszcze więcej mogę powiedzieć? Nie chcę nagrywać ludzi, bo w ogóle dzisiaj bardzo duży ruch. Jesteśmy w środku tygodnia i cały czas tutaj ktoś śmiga mi przed oczami. Więc zapraszam oczywiście do restauracji, zapraszam też do subskrybowania mojego kanału, do zaglądania na mój kanał. Jedziemy zwiedzać kolejne restauracje po kuchennych rewolucjach. Patrzeć, co Magda zostawiła. No w tym sezonie chcę wam pokazać jak najwięcej restauracji po kuchennych rewolucjach. Bardzo fajnie, zobaczcie, jak zrobione. Mała rzecz, a cieszy, tutaj mamy transformator, a bardzo fajnie zrobione na nim są parzenice, więc yy, bardzo, bardzo ciekawe podejście do tego. Więc mówię, zaglądajcie, przyjeżdżajcie, Warszawa, yy, bo dlaczego niby nie, tak? Wołowina po burgundzku z kaszą trzydzieści jeden, zupa pieczarkowa, lunch od dwunastej do siedemnastej. No. Zaglądajcie, subskrybujcie na mój kanał, ja jadę dalej w Polskę, bo mówię, w tym sezonie chcę wam pokazać jak najwięcej restauracji po kuchennych rewolucjach, żeby przy emisji odcinka w telewizji, żebyście od razu mieli też informacje na moim, na mojej stronie. Zapraszam. Wszystkiego dobrego, smacznego. Trzymajcie się.